Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o systemie kontroli i autoryzacji podróży do Wielkiej Brytanii, który nazywa się ETA. Wygląda na to, że rok 2025 będzie obfitował w najróżniejszego rodzaju utrudnienia dla podróżnych, zarówno tych podróżnych, którzy podróżują z Wielkiej Brytanii do Unii Europejskiej, w tym Polski, jak i podróżnych, którzy podróżują z Polski do Wielkiej Brytanii. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, to wprowadzony będzie system ETIAS, który omówiłam w osobnym nagraniu. Natomiast dzisiaj powiemy o systemie ETA, który będzie wprowadzony jako kontrola wjazdu do Wielkiej Brytanii, do Zjednoczonego Królestwa. Popatrzmy w takim razie, jak to będzie wyglądało i co trzeba będzie zrobić. Tak jak powiedziałam, nadchodzi kontrola wjazdu do Wielkiej Brytanii, czyli Electronic Travel Authorization System, czyli ETA. Idą zmiany, <laughs> tak jak powiedziałam, już niedługo, nie wiadomo dokładnie kiedy, ponieważ ta data przesuwa się cały czas, ale niedługo podróżni chcący wjechać do Wielkiej Brytanii będą musieli uzyskać pozwolenie na wjazd, czyli Electronic Travel Authorization ETA. Dodatkowo wchodzi system EES. To jest system, który nazywa się Entry and Exit System i to tak naprawdę oznacza tylko tyle, że zamiast takiej dużej ilości stanowisk, które obsługują pracownicy służby granicznej, którzy sprawdzają nasze paszporty, wbijają pieczątkę, te stanowiska będą po prostu zastąpione bramkami, zarówno przy wjeździe, jak i przy wyjeździe z Wielkiej Brytanii. Przy tych bramkach trzeba będzie złożyć odcisk palca i zrobią te bramki nam zdjęcie oraz sprawdzą nasz paszport. Także to też już powoli zaczyna być wprowadzane. Co to oznacza? Co oznacza ta ETA? Oznacza to, że wszyscy oprócz osób mających prawo tu mieszkać, zaraz powiem o tym więcej, którzy obecnie mogą wjeżdżać do Wielkiej Brytanii bez wizy, będą musieli uzyskać pozwolenie ETA na wjazd przed planowaną podróżą. Przypominam Wam przy okazji, że obecnie do Wielkiej Brytanii można wjeżdżać na dowodzie osobistym, ale tylko jeśli masz status i tylko do końca 2025 roku. Czyli osoby ze statusem mogą wjeżdżać na dowodzie, ale tylko do końca 2025 roku. Natomiast już obecnie turyści, czyli osoby nie posiadające statusu rezydenta w Wielkiej Brytanii, muszą już mieć paszport, nie mogą wjechać do Polski, do Wielkiej Brytanii, przepraszam, na dowodzie i kiedy wejdzie ETA, to właśnie oni będą musieli mieć tą autoryzację podróży. W momencie, kiedy ETA wejdzie, te osoby, które mają status, nie będą musiały się o nią ubiegać.
Czyli tak, podróżni, którzy nie potrzebują wizy, czyli ci, którzy nie muszą obecnie ubiegać się o wizę i wjeżdżają po prostu sobie bez żadnej autoryzacji. Te osoby, kiedy wejdzie ETA, jeżeli będą chciały wjechać do Wielkiej Brytanii i przebywać tu do 6 miesięcy w celu turystycznym, odwiedzenia rodziny lub przyjaciół odwiedzenia, w celu biznesowym, w celu krótkoterminowej nauki, będą musieli wnioskować o autoryzację podróży przed jej rozpoczęciem ETA. Również osoby, które będą podróżować tranzytem przez Wielką Brytanię, czyli z przesiadką, nawet jeżeli będą pozostawać na lotnisku w tej strefie airside, czyli bez przechodzenia przez kontrolę graniczną, one również będą musiały uzyskać tą autoryzację podróży ETA. Kogo to dotyczy? Już ten system został wprowadzony częściowo od 22 lutego 2024 roku, czyli już kilka miesięcy on funkcjonuje i już tą autoryzację podróży ETA muszą uzyskiwać osoby, które podróżują na paszporcie wydanym przez Oman, Bahrajn, Jordanię, Kuwejt, Katar, Arabię Saudyjską i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Natomiast no, będą dodawane inne kraje do tego już wkrótce. Powiedzmy w takim razie, kto nie musi uzyskiwać tej ETA, żeby to jeszcze bardzo wyraźnie powiedzieć. Obywatele brytyjscy podróżujący na brytyjskim paszporcie, oni nie muszą się starać o tą autoryzację, mogą wjeżdżać bez wcześniejszego wnioskowania. Również obywatele Republiki Irlandii podróżujący na irlandzkim paszporcie z Irlandii lub z terytoriów brytyjskich. Kolejna grupa to obywatele innych państw, którzy mają pozwolenie na mieszkanie, pracę lub studia w Wielkiej Brytanii, w tym osoby, które mają pre-settled albo settled status. One nie muszą uzyskiwać tej autoryzacji podróży ETA. Oraz osoby, które do Wielkiej Brytanii do wjazdu potrzebują wizy. Pamiętajcie, że w przyszłości do systemu pozwolenia na wjazd do Wielkiej Brytanii ETA będą włączane inne kraje. Najprawdopodobniej mówi się, że jeszcze w tym roku, jesienią tego roku dołączą inne kraje. Spodziewane jest, że także obywatele państw należących do Unii Europejskiej, w tym Polski, będą w przyszłości musieli uzyskać elektroniczne pozwolenie na wjazd, czyli ETA. I pamiętajcie, że nie dotyczy to osób, które mają status. Czyli krótko mówiąc, będzie to ETA dotyczyło tylko i wyłącznie turystów, którzy w celach turystycznych wjeżdżają do Wielkiej Brytanii. Jak będzie wyglądał wniosek o ETA? Wnioski będzie można składać na stronie gov.uk. Wnioski będą musiały wypełnić wszystkie osoby dorosłe.
Mówi się, że ETA będą musiały, czyli osoby dorosłe w ich imieniu, będą musiały uzyskać dzieci i niemowlęta. W ich imieniu wniosek mogą złożyć rodzice. ETA będzie kosztowało 10 funtów i wyrobienie ETA będzie trwało około 3 dni. Więc już się mówi, że nie można tej aplikacji, tego wniosku zostawić na ostatnią chwilę, tylko trzeba dać te 72 godziny na rozpatrzenie tego wniosku, ponieważ ten wniosek, no jest takie prawdopodobieństwo, że będzie on rozpatrzony negatywnie. W związku z tym te 3 dni trzeba na to mieć. Raz uzyskana ETA będzie przypisana do konkretnego dokumentu paszportowego, czyli jest to bardzo ważne, jeżeli w trakcie trwania ważności tego pozwolenia ETA zmienimy dokument tożsamości, będziemy musieli się o tą ETA ubiegać jeszcze raz. Będzie ona ważna przez okres z 2 lat lub, tak jak powiedziałam, do momentu wygaśnięcia daty ważności paszportu. Taka ETA pozwoli na wielokrotne przekraczanie granicy, czyli nie trzeba za każdym razem, kiedy wjeżdżamy do Wielkiej Brytanii, się o nią ubiegać. I będzie ona sprawdzana już przy wejściu do samolotu w państwie wylotu, czyli w przypadku Polski ETA będzie sprawdzana już w Polsce oraz podczas odprawy paszportowej już w UK, czyli 2 razy, zarówno przy wejściu do samolotu, jak i przechodzeniu przez odprawę paszportową w Wielkiej Brytanii. Tak to wygląda, także przygotujcie się, kochani, szczególnie te osoby, które podróżują do Was, wasza rodzina, jako turyści podróżują do Wielkiej Brytanii. Pamiętajcie, że po pierwsze muszą mieć paszport jako osoby, które nie posiadają statusu, a po drugie, kiedy wejdzie ETA, to właśnie oni będą musieli wnioskować z wyprzedzeniem o taką autoryzację podróży. I jeszcze raz powtarzam, osoby, które mają status, pre-settled status, no już nie mówię o tych osobach, które mają brytyjski paszport, to jest oczywiste, te osoby nie będą musiały uzyskiwać tej autoryzacji podróży, mogą sobie bez żadnych rejestracji, bez wnioskowania po prostu przyjechać do Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że to pomogło. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa.